Jaka była najgorsza rzecz, do której zmusił cię nauczyciel, bo myślał, że żartujesz? Miałem wtedy nowego nauczyciela WF-u, który traktował wszystko jak wyzwanie siłowe, a każde moje słowo jak próbę cwaniakowania. Pamiętam, że to był poniedziałek rano, potknąłem się na przystanku i coś mi chrupnęło w kostce. Przyszedłem do szkoły kulejąc, z opuchniętą nogą, ale jeszcze bez zaświadczenia, bo rodzice byli w pracy i mówili, żebym tylko uważał. Wchodzę na salę, a on patrzy i mówi: mamy pierwszego lenia, któremu się nie chce biegać. Zaśmiała się połowa klasy. Ja próbowałem mu wytłumaczyć, że serio boli, że nie mogę, że coś mi się stało, ale on przerwał i kazał mi zrobić kilka okrążeń. Wiesz, jak to jest, jak się boisz odezwać, bo wszyscy patrzą, a ty nie chcesz wyjść na mięczaka. Zrobiłem jedno, drugie, przy trzecim kostka zgięła się pod dziwnym kątem i po prostu się przewróciłem. Tak normalnie, jak worek ziemniaków. Później było tylko zimno, sygnał karetki i obraz sufitu w korytarzu. Okazało się, że to złamanie z przemieszczeniem i gdybym wcześniej nie biegał, byłoby lżej. A teraz najlepsze, rodzice chcieli sprawę zgłosić, bo nauczyciel nawet nie przeprosił, tylko powiedział, że no trudno, bywa. Ale szkoła wynajęła mu prawnika, takiego konkretnego, co wszystko odwrócił, żeby dbać tylko o reputację szkoły. Że nie miał podstaw, żeby mi nie ufać, że nie było zaświadczenia, że nikt nie widział. Sprawa się rozmyła. A ja mam teraz bliznę po operacji i metal w kostce.